Cześć, Arek z encodeme Maturalnie z tej strony. W tym filmie rozwiążemy sobie zadania takie stricte teoretyczne z matury z informatyki z maja 2025. Na początku zadanie czwarte, potem zadanie piąte. Dokończ zdanie, zaznacz właściwą odpowiedź spośród podanych. Program typu keylogger służy do. No i odpowiedź A, szyfrowania informacji do postaci uniemożliwiającej jej odczytanie bez zdefiniowanego klucza. To byłoby jakieś takie oprogramowanie po prostu szyfrujące, także tutaj nam to nie pasuje. Przechowywania danych, logowania, w tym haseł w bezpiecznym miejscu na dysku użytkownika. No to byłby jakiś taki menadżer haseł, także tutaj też to nam nie pasuje. Generowanie kodu, który umożliwia użytkownikowi bankowości elektronicznej wykonanie operacji, no to też tutaj do tej definicji nam to nie pasuje. Odpowiedź D, przechwytywanie i gromadzenie informacji o naciśniętych klawiszach, dokładnie to jest odpowiedź, czyli tutaj odpowiedź D jest poprawna. Keylogger właśnie potrafi zbierać dosłownie wszystko, co wpisujemy, tak w tym niestety też właśnie loginy i hasła i gromadzi sobie takie informacje, także tutaj odpowiedź D jest odpowiedzią poprawną. No i spójrzmy na zadanie piąte. Poniżej sposobem pisemnym dodano dwie liczby podane w zapisie binarnym. Uzupełnij brakujące cyfry tak, aby działanie było wykonane poprawnie. Dodawanie sposobem pisemnym, czy działamy na systemie dziesiętnym, czy działamy na systemie binarnym, będzie takimi samymi zasadami się gdzieś tam kierowało, tak? Czyli jak na przykład mieliśmy dodawanie systemem pisemnym na liczbach dziesiętnych, no to tak samo. Możemy operować na cyfrach od 0 do 9 zawsze, no i tutaj w takim razie 8 plus 4 wyszłoby 12, to jakby wychodzi poza nasz zakres, także zapiszemy sobie tylko dwójkę i jedynkę przepisalibyśmy w pamięci dalej do następne gdzieś tam obliczenia, tak? Czyli tutaj byśmy sobie tę jedynkę docelowo przepisali. No i tak samo będzie działało to w systemie binarnym, także spróbujmy sobie teraz to prześledzić i tutaj to zapisać. Dobra, czyli mamy tak, mamy 1 i 1, czyli wyszłoby nam 2, no ale 2 jest poza naszego zakresu, także tutaj zapisaliśmy sobie 0 i musielibyśmy taką jedynkę w pamięci wtedy sobie tutaj też dopisać. No i tu widzimy, że tak, mamy jedynkę, mamy jedynkę, tutaj coś do uzupełnienia i na wyjściu jest jedynka. No to sprawdźmy, gdybyśmy pisali 0, no to mielibyśmy 1, 0, 1, czyli 2, czyli tutaj, no, znaczy 1 plus 1, czyli jakby znowu mielibyśmy taką sytuację jak przed chwilą, czyli byłoby 0, ale to nam nie odpowiada, no bo tu na wyjściu musi być jedynka, tak? Czyli musimy mieć 3 jedynki, 1 plus 1 dałoby nam to 0 z przeniesieniem, a jeszcze jedna jedynka da nam jedynkę, no i przeniesienie oczywiście dalej też nas obowiązuje. Dalej mamy tak 1, 0, 1, czyli mamy dwie jedynki dodane do siebie, tak jak to było też na początku, czyli będzie tutaj 0 i jedynkę przenosimy sobie w pamięci. Potem znowu mamy dwie jedynki i 0, czyli na wyjściu będzie też 0 i jedynkę mamy w pamięci. Teraz mamy trzy jedynki, co się zgadza tutaj z tym, co autorzy zapisali, także wygląda to w porządku. No i jedynka i tutaj jeszcze jedna w pamięci musi być. No i mamy 1, 0 i na wyjściu musi być 0, czyli tutaj też musi być jedynka. No i co dalej? Jak mamy 1, 0, 1, to mamy 0 i 1 w pamięci, czyli tutaj mamy 1, 1, i 0, także tutaj dostaliśmy 0 i 1 w pamięci i mamy 0, 0 i 1 jedynkę, także wygląda to w porządku. No i co dalej? Tutaj widzimy, że na wyjściu jedynkę, także jedyna opcja to tutaj dopisanie zera. Gdybyśmy tu dopisali jedynkę, no to tu musiałoby być 0, także jedyna opcja tutaj to 0, więc mamy 0, 1 i 1, więc tutaj już niczego w pamięci nie ma. 1, 1, czyli mamy 0 i 1 w pamięci. 1, 1, czyli będzie 0, 1 w pamięci i tutaj tą jedynkę w pamięci już autorzy zapisali, także tutaj tak by wyglądał ten wynik. Możemy też sobie oczywiście ten nasz wynik sprawdzić. Odpalamy sobie wtedy kalkulator. Wchodzimy właśnie w ten kalkulator programisty, no i wybieramy liczbę binarną i tutaj na początku przepiszemy sobie tę pierwszą wartość, czyli 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Wychodzi 1627 do zapamiętania. No i ta druga liczba 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0 i 3 jedynki 823. Dobra, czyli teraz wracamy do systemu dziesiętnego. 823 dodać 1627, bo tyle nam wyszło. I oczekiwana wartość powinna być taka, mamy tak 1001, 1001, 0, 0, 10, czyli wygląda to w porządku, także zadanie wygląda na zrealizowane poprawnie. No i w tym materiale to będzie na tyle, także do zobaczenia w następnych odcinkach. Jeżeli te odpowiedzi Ci pomogły, to będę bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę. Dzięki bardzo i cześć!